Każdy z nas grał w gry. Jedne mniej realne, drugie bardziej, ale żyjemy w czasach, w których postęp technologii następuje bardzo szybko i jestem pewny, że nadejdzie moment, w którym świat wirtualny będzie bardzo dobrze odzwierciedlał świat rzeczywisty. A z racji tego, że jestem niecierpliwy człowiek, postanowiłem, że nie będę czekać i zagram sobie w taką grę już dzisiaj. Okej, miałem zrobiony zarys, jak to będzie wyglądało, teraz potrzebowałem tylko odpowiedniego sprzętu. Pierwsze co zrobiłem, to zadzwoniłem do DJI i zapytałem się, czy byliby skłonni dołączyć się do akcji i pomóc mi w dzisiejszym challenge'u. Jakże wielka była moja radość, gdy dowiedziałem się, że pomogą mi i dostałem od nich odpowiedniego drona pod ten challenge, czyli DJI Avata, którego można sterować padem używając tylko jednej ręki, co zdecydowanie ułatwi mi wykonywanie dzisiejszych zadań. Wyposażony w odpowiedni sprzęt i kilogramy baterii, zabrałem się za wykonywanie dzisiejszych zadań. Dzisiaj piękny dzień, proszę Państwa, ponieważ cały dzień spędzimy z widokiem prosto z drona. POV z drona, czas start. <laughs> Aircraft processor overheated.
Dron działa na takiej zasadzie, że jak jest za długo włączony, on musi latać, on nie może stać i sobie nagrywać, bo ESC może się spalić.
Dlatego, proszę Państwa, będziemy dzisiaj i latali, i nie latali, robili wiele czynności. Zapraszam serdecznie. Jak już w miarę opanowałem chodzenie, czas potrenować koordynację. Pierwszym zadaniem z naszej listy będzie gra w kosza 1 na 1 z Nowciaksem.
O ty kurwa. Pierdolaj! Kurwa! Nienawidzę dronów!
O kurwa!
Trafił! Widzisz mnie?
Widzę. I możesz troszeczkę wyjść z kadru, nie żebym cię nie lubiał, twardy.
No musisz bronić, ja będę... No niestety stracił pół.
Poczekaj. Bo... Gogle sprawują się dobrze.
Jest! Super!
Pierwszy rozruch z rana z panem Nowciaksem zrobiony. Nie jest to takie proste, wręcz bym powiedział, w ogóle to nie jest takie... To akurat widzę, Nowciu, żartownisiu.
Nagraj sobie to, bo to może być ostatni take z tym dronem na dzisiaj.
O. Cyk.
O, siema!
No.
O kurwa! Latam dronem, chłopie, ręką. Jo!
Spoko, nie?
Stary, spoko! Zajebiste!
A jeszcze proste, nie?
No. Ale stacja na dużym jeziorze, coś się dzieje daleko, rybka skacze i leci się sprawdzić. Zajebiste to jest.
Puk, puk. Siema, nagrywam odcinek z reakcja. Zrób reakcję.
Na droniarza? To jesteś dronem? Widzisz przez drona?
Tak.
24H przez drona?
Tak. Posiedzieliśmy trochę u Trąbalskich, a ja poszedłem dalej testować moje umiejętności grania w rzeczywistość. Ej, duży tu jest sklep, nie? Ej, ogromny jest ten sklep. Ogromny. Cyk.
Jeszcze teraz jakieś piczko i jestem ready. Pepsi Max, wow. Ups. Moje ulubione. Kurde blade. No i działa. Halo?
Jak widać, z minuty na minutę moje skille życia z dronem zamiast oczu stają się coraz lepsze. Przyszedł czas na pierwszego bossa, ściankę wspinaczkową.
Ciekawe, co z tego wyjdzie, jak sobie poradzimy na ściankach. Wydaje mi się, że będzie lekko obsrana dupka, ponieważ nie wiesz, na co spadasz. Ale dowiemy się dopiero, kiedy spróbujemy, proszę Państwa. Pozdrawiam, cześć.
Ale to jest k***a weird, man. Co za nowy sport ekstremalny normalnie.
Zajebiste, no. Robienie wszystkiego w dronach, nie? Dobrze, proszę Państwa, na pierwszy ogień idzie fiolet. Zaczynamy tutaj, gdzie są te dzyndzle, tu. Dobra.
Pierwszy poziom poszedł dość szybko.
Zapomniałem o oksach, czyli lepiej jednak, żebym nie spadał. Ale powiem szczerze, że stresujące przeżycie.
Na kolejnym poziomie, nie ukrywam, było już trochę trudniej. Moje ciało zasłaniało mi chwyty i ciężko było oceniać odległości.
Podmianka nogi, tutaj gdzieś jest, nie? Jeszcze się bujam i nie widzę, co się dzieje. Fuck. Dobra. Kurwa. Ty, to widzisz, koleżko, teraz robimy tego. <laughs> Haha, to śmieszne jest, jak tak się ten...
Czas na level trzeci. Najbardziej schizowy był w tym wszystkim strach przed spadaniem. Porównałbym to do spadania z zamkniętymi oczami, a może nawet gorzej.
Dobra, jest. Ale fajnie, kolejny poziom zaliczony. Nie było w nim dużo trudności. Czasami w tym widoku nie widać dokładnie, gdzie się kładzie stopy, co jest dosyć trudne, bo stopy są bardzo istotne. Tu jest początek dosyć trudny.
Moja głowa ogromnie obawiała się upadku, dlatego wiedziałem, że muszę bardzo uważać, żeby się nie ześlizgnąć i nie zrobić sobie kuku. To był jedyny warunek. Nie spaść.
Totalnie nie tak się go robi, nie? Ciężka sprawa. Trochę jestem obsrany. Dwie ręce są zaliczone. Niestety się nie nagrało tutaj, nie włączyłem nagrywanka, ale na odkupienie win zrobię drugiego niebieskiego. On będzie trochę scary, bo tam jest dosyć wysoko, ale zobaczymy. Cyk, za jaja. Dobrze, zaliczone, zaliczone. No po chuj return to home, ty. Ja cię jeszcze potrzebuję, synek. Ty mi tutaj nie ten. Ten był fajny, ten był straszny, trochę się zesrałem. Dobrze, mordeczki, teraz robimy różowego, którego widzimy za mną. Kurwa.
Kontrolowaniem drona od teraz zajął się Piotrullo.
Puść, puść, zatrzymaj. Znaczy na prawo, no nie teraz. Zajebiście, dzięki.
Jest! Dobra. Spierdalamy, bam. Chodzenie mi wychodzi jako tako, ale jak będzie wychodziło jeżdżenie? Przekonamy się o tym teraz. Jeżdżenie samochodem, coś ty, pogrzało cię, spokojnie.
Spokojnie, bo tego zadania też się podjąłem, ale wszystko w swoim czasie.
Tylko na rowerze. Tylko i aż, ponieważ nie wiadomo, jak to wyjdzie. Dobra, to będzie kurwa ciężkie, nie? Sorry, Wojci. Nie, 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 nie.
Kontrolowaniem drona w tym zadaniu zajął się Pietrula.
Ja dole.
Ale to było ciężkie.
To było dużo trudniejsze niż mi się wydawało. Prawie się wdupcyłem w jakieś samochody, w jakąś babkę. Dobrze, proszę Państwa, także teraz prawdziwe zadanie, skok z bungee. Zobaczymy, jakie odczucia, czy trudniej, czy łatwiej niż normalnie. Kto wie, kto wie. Przekonamy się dzisiaj, ponieważ dzisiaj wyjedziemy na dźwigu. Oj, nie będziesz tutaj miał mygu. Wydaje mi się, że będzie ogólnie łatwiej, nie? Będzie takie przeczucie, że jest się jak w grze. Ej, dobra, jak musiałem kliknąć ten rekord i popatrzyłem się w dół, to jednak troszeczkę tam kubki w gaciach się zrobiło. Uuu. Ale panoramka, całkiem wysoko, powiem szczerze, z tego co tutaj widać. Cały Kraków. Dobra, tam to nie chciałem się patrzeć. Sprawdzone wszystko 10 razy, na pewno bezpiecznie?
Zobaczymy, słuchaj, jak się nie odetnie, znaczy, że tak, nie?
No i to jest odpowiedź, kurde. No, jestem gotowy.
To odliczamy się, przechylasz. 3, 2, 1, bungee.
O kurde! Wow! Wow! O kurde, ale mocne, ale mocne. Ulala, uhuhu. No, trochę przerażające, bo turbo po raz pierwszy miałem sytuację, że tak daleko spadam i nie mogę tego kontrolować tak naprawdę. Widziałem siebie spadającego, ale odczucia, no powiem szczerze, dużo wrażeń, dużo wrażeń. Tym rowerem to był żart, ponieważ znajdujemy się teraz na placu manewrowym.
Jazda samochodem nie była taka trudna. Niestety, brak słońca i słaba widoczność nie pomagała w tym zadaniu.
O kurde, to są jakieś dziury, nie?
No co ty nie widzisz przez drona?
Czekaj, bo tu jest jakaś dziura przede mną.
Tak.
O kur... Nie no, to jest dużo...
Uważaj, uważaj, uważaj.
O kurwa. Dobra, co ja chcę... Oj. No, ja chyba bym wyjechał na ulicę moim zdaniem, bo to...
Na główną?
No, normalnie bym pokazał tym chłopaczkom, jak się jeździ.
Dziury, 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 dziury. O, jak omija.
Dobra, ja zaliczyłem.
Dobra, chodź, ojej, chodź.
Tego to ja nie widziałem, ty.
Trochę nas wydupcyło, nie powiem.
Kurde, było blisko, stary, nie?
No, już tak widziałem nas na boku, nie? <laughs> Czemu ty masz głowę w dół? Może dziury.
Dobrze, proszę Państwa, w takim razie bierzemy tego drona, cyk, zwijamy go sobie ruchem ósemkowym, ściągamy na dół.
Dawaj, wleć przez okno.
Dobra, normalnie, cyk, wlatuję przez okno.
No dawaj, dawaj.
Jesteśmy już w domu, zanim pójdziemy na melanż, bo już wam zdradzę trochę planów, mam zamiar wyskoczyć na piwko. <laughs> Jestem trochę crazy, no i co poradzę? <laughs> Aha, to ja, moi mili państwo. Witam was w mojej kuchni. Sobie umyjemy naczynia. Ogólnie ktoś mi powie, że źle je umyję. Ja mu powiem oczywiście, że źle umyję. Jak mam umyć jak dobrze? Ogólnie, gdyby nie YouTube, to ja bym nic nie robił. Odcinki, gdzie się uczyłem stolice, jazdy na monocyklu, kickflipa, killflipa, wheelflipa, bambipa, dbipa. Tylko i wyłącznie zasługa tego, że to nagrywałem. Gdybym tego nie nagrywał, to nigdy mi się nie chciało uczyć, proszę państwa. Jako youtuber podpisałem cyrograf z diabłem, koleś. I have sitting for extended period. Aha, bo on musi latać, żeby tam się ochładzać. Witam w mojej kuchni. Posprzątaliśmy, to teraz trzeba zrobić
Jedzenie, podkładzik,
Ja pierdzielę.
Czas wyjść na miasto, ale zanim trzeba się porządnie przygotować, wybrać ciuch i ogolić picz od rafy. Oczywiście zapomniałem włączyć nagrania z drona, ale do tego już przywykliście.
Sprawa nie wygląda za ciekawie. Widać tutaj placuszki. Tutaj, tutaj, no jest dużo zostawione. Ale jakby było ciemno, to by przeszło.
Umyty i pięknie pachnący, bez zawahania ruszyłem do moich ziomali przetestować skille szachowe.
No poczekaj.
2 minuty czy ile jest?
3.
Dobra, dawaj.
Leci, no.
Kurwa, nie nagrywam tego! Masakra.
Troluję.
Ej, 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 daj, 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 daj,
Jak coś, to masz 30 sekund.
<laughs> Okej.
No nie, w sensie, Ja ci to mówię, że właśnie, wiesz.
No.
No.
Że co?
Że pstro, kurwa. O kurwa, mocny jest. Fuck! Zauważył! Ja
Jest. Udało się, wygrałem. Nie, takie łatwe. Ja ci szybko
No na czas na pewno zrobisz.
Jeszcze będą ruchy grane takie chamskie.
No, żebym nie widział po skośnych. No bije go.
Ej, stary, to jest tak zabawne.
Co ty mnie? Co? Nie, nie było czegoś takiego. Jak? A go nie widać, bo się tak wtopił w... O! Ej, dobra, to chuja nie gra jest, nie? Poddaję, wiadomo, że ta gierka to jest do poddania.
Dobra. Jak widać, nie takie łatwe.
No,
A ja dzisiaj jechałem samochodem, byłem na wspinaczce, wspinałem się na ściance wspinaczkowej.
Aha.
Wiele ciekawych rzeczy było.
Tu mów, jak mi chcesz w oczy patrzeć.
Wiele rzeczy ciekawych było. Ej, stoimy pod pubem, tam jest ziomal, w ogóle nie słyszy.
Na sam koniec dnia poszliśmy się rozerwać do Cosmic Games Pubu. <laughs> Jesteście ciekawi, jak mi pójdą z ryży.
Ten dron jest niesamowity. Ej, dobra, żeby go nie zepsuć może. Sensor error, okej, dobra. Nagrywaj coś czarnego, bo ci wiesz, zrobią.
Dobrze! Szybciej trochę! Rób to! Jak ze ślepym?
Jest jak z młodszym bratem grasz. To było niesamowite, proszę Państwa. I tak zakończymy dzisiejszy odcinek. Wielkie podziękowania dla DJI, że sprawili nam taką zabawę. Wielką frajdę. Od tej strony nie znaliście dronu. Nie tylko latanie, ale również rozrywka ze znajomymi, kumplami. Nie ma nic lepszego, proszę Państwa.
No i widzowie, teraz coś dla was. Dobrze o tym wiecie, że was kocham, bla, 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 dziękuję wam za wszystko, bla, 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 ale chciałbym wam coś w końcu dać. Po tym odcinku wpadłem na pomysł, że w sumie ja tak naprawdę mam już jednego drona, jest tutaj ze mną na podróży, Mini 3 Pro, fajnie sprawdza się do podróży i on naprawdę całkowicie mi wystarczy. Postanowiłem, że zrobię konkurs. Wystarczy, że zrobicie mema związanego z moją twórczością i wyślecie mi go na Instagrama, bądź wrzucicie go do siebie na Insta Stories. I mnie oznaczycie oczywiście, to jest bardzo istotne, żebyście mnie oznaczyli, bo ja nie będę wiedział, że go stworzyliście. Jeżeli się wstydzicie udostępniać, wiem, że też są tacy ludzie, śmiało, nie bójcie się, możecie mi to wysłać po prostu w wiadomości prywatnej. Aczkolwiek jeżeli tak zrobicie, prosiłbym was, abyście tutaj w komentarzu pod tym filmem napisali wasz nick na Instagramie. Jeżeli w ogóle chcecie wziąć udział w tym konkursie, też napiszcie w komentarzu tutaj na YouTube'ku wasz nick na Instagramie. Dzięki temu będę wiedział, które tak naprawdę wiadomości sprawdzić. Mimo tego, że wszystko będę przeglądał, tak będę miał jasną sytuację, będę wiedział, kto wysłał zgłoszenie, kto nie. Dajmy sobie tydzień na coś takiego, bo wydaje mi się, że to jest wystarczająco długo. Tydzień na wysłanie zgłoszeń, powiedzmy za 2 tygodnie ogłoszę, kto wygrał, pokażę najfajniejszego mema. Mam nadzieję, że podoba wam się taki pomysł, a ja sam w przyszłości chciałbym robić takich rzeczy więcej. Także co, kilka minut roboty, a dron za około 7000 zł może trafić u was. Fajna sprawa. Jeszcze raz dziękuję, kocham was.